Cześć, jak się macie? Rafał Baranowski, gamebox24.pl. Obiecany drugi filmik z gry James Bond 007 Bloodstone. Pokażę wam teraz zupełnie inną misję. To już w tej chwili już jakby końcówka jednego z chapterów. Gonimy gigantyczny samolot i jesteśmy na jeszcze większym poduszkowcu. James oczywiście jest tutaj w garniaku, jakby mogło być inaczej. Generalnie poruszamy się na takim czymś, dość mocno trzęsie i trzeba grać w takich właśnie warunkach. Postaramy się tutaj coś zrobić. No, gościu dostał właśnie headshota. O, tam jest ich więcej. Ale trzeba się schować. Lecimy. Dość trudno się celuje w takich warunkach. Na szczęście żołnierze mają zyza przeciwnika. Ale jeszcze większego ja mam. Podchodzimy. To, co można zwrócić zdecydowanie Jamesowi, to to, że jest bardzo efektowną grą. Jest dosyć krótka, ale naprawdę jest bardzo zróżnicowana i naprawdę warto w nią zagrać. No, tutaj bijemy. Niestety tutaj to bicie, o którym twórcy tak dużo mówili i zapowiadali, że będzie w ogóle rewolucyjne, sprowadza się do naciskania X, normalnie jak w Press A to Begin Revolution Fable 3. Tutaj strzelamy do przeciwnika. O, też do mnie strzelają. Gość z shotgunem. Idziemy dalej. Gra ma też bardzo fajnie zbudowane achievementy, muszę wam powiedzieć. Motywują zdecydowanie do przejścia gry po raz drugi. Zresztą sami widzieliście w poprzednim filmiku, mam nadzieję, jeżeli nie, polecam obejrzeć. Podczas kręcenia tylko jednego filmiku wpadły mi dwa. Nie są zbyt trudne. W tej chwili udało mi się zdobyć aż 3 focus kille. Przenoszę się dalej, wezmę chyba shotguna. O, troszkę garniaczek się zabrudził tutaj Jamesowi. No, gigantyczne silniki. Jedziemy dość szybko. I jest to właśnie jeden z tych leveli, który zdecydowanie zaskakuje pozytywnie grafiką. Dla odmiany sznupa Jamesa nie zaskakuje śliczną grafiką. No tutaj chce do mnie strzelać. Muszę się schować, albo raczej podbiegnę do niego, nie będę się szczypał. Ubiję go. O, dostał właśnie dość mocno w twarz. Kolejny. Czeka, aż go ubijemy. Proszę. Na zawołanie. O, w tej chwili się okaże nie bardzo niemiła sprawa, że nie możemy dogonić samolotu i trzeba będzie wyrzucić cały ten ładunek z poduszkowca. W takim razie działajmy. Otwieramy w tej chwili to. Otwiera się gigantyczne drzwi, w sumie można powiedzieć. Tutaj się otworzyły mniejsze i przechodzimy z shotgunem. James, dajesz. Możemy tutaj jakiegoś focus killa wykorzystać równie dobrze. Przełączamy się. Hop. Bardzo fajnie to działa. Nie jest aż tak efektowne jak Splinter Cell Conviction, ale też może być. Proszę, shotgun. Częstujemy wszystkich amunicją. Przechodzimy dalej.
Trzeba dość mocno uważać, bo tutaj strzelają do nas również z działek. Skradamy się. Nie jest to takie proste, jak się wydaje. Ja po prostu dobrze gram. <laughs> Spuszczamy w tej chwili jedno. Proszę. Nara. Goodbye. Poszło w pioruny. Idealnie. Zezłomowane. Idziemy w tej chwili dalej. Teraz trzeba będzie wyrzucić drugi, ale uważać, bo też będą się jeszcze strzelać. O właśnie.
To dump more cargo.
Trzeba będzie dość szybko się poruszać i obejść to w kółko, żeby nas nie rozwaliło. O właśnie. Czyli dokładnie nie tak, jak ja w tej chwili to robię. Czekamy tutaj troszkę, aż nam się życie odnowi. Przeładujemy może w tym czasie broń. Zmienimy ją. Taki wypełnia czasem to nowego.
Still too heavy.
W tej chwili mówi do nas Nicole Hunter, czyli Joss Stone. Skradamy się, udało się, ale ledwo. Och, aż mi się pomyliło wszystko o Nicole. Nicole Hunter, tak się nazywa postać w grze, grają Joss Stone. Jej twarz jest również robiona tak samo źle jak Craiga.
Rid of the rest of that cargo.
Niestety.